Elson Panelson. Dobra, ostatni opening w FIFA. Ale już naprawdę ostatni. Miałem dzisiaj proroczy sen, że mi dropi Mbappé. Serio ostatni, przysięgam. Co gramy, no? Co gramy? Ja to tylko na paczki. A mecza? Ale ty... Kurde, ty grasz tymi składami klubowymi, no. Zrób se swój. Bo znowu mam cię kurwa spierdolić. 1 na 1. Co prawda jest remis, no. We wszystkich meczach było złączyć.
Luki o, Luki o, Luki o.
Gramy 1 na 1? Ale...
No dawaj, zapraszam cię.
No to czekaj, otworzę najpierw.
Dawaj mecza.
No jak mecza, a paczuchy? <laughs>
Czekaj, muszę założyć nową sesję, bo według tej przegrywam 7-1.
No bo tak było, no.
Zaraz, kurwa. Aha, nie da się <laughs> zresetować, no to chuj. Najpierw gramy, kurwa.
No dobra, no.
Bo nie mam czasu, jestem mega zajebany <laughs> robotą.
Dobra, chuj, nie, ja gram Madrytem.
No graj, kurwa, tym samym, skurwielu.
No ale kurwa, no pizdę dostaniesz, no.
No to, o ty kurwo, dobra, szmato jebana. Ostatni raz to grałem chyba z młodym.
No i przejebałeś.
Ale ty pewnie, no tyś trenował pewnie 70 kurwa godzin od tego czasu, ale chuj mnie to obchodzi, i tak się rozpierdolę, kurwa.
No ja trenuję otwieranie szybkich paczek.
Ile żeś grał, odkąd kurwa graliśmy ostatnio?
Jednego mecza rankeda.
Sytuacja jest prosta. Jeśli dzisiaj wygrają, to mają mistrza.
Hitnij to kurwa, mi uszy wypierdoli.
A nie, na młodego grałem ostatni raz i 4-0 wygrałem.
Witamy wszystkich
No co ty robisz?
Muszę się wymutować, kurwa.
widzów przed ekranami, nie
<laughs> Kurwa.
No.
Dobra.
tylko telewizor.
Tytuł i nasuwa się tu pytanie, jak dzisiaj zagrają. Czy postawią na spokojną grę z kontry?
Co ty odpierdalasz, kurwa?
Do tej pory prezentowali się świetnie i chyba nie muszą uciekać się do takich
Co?
No co?
kunktatorskich zagrywek.
Walę cię w pizdę.
Ostateczne zwycięstwo mają w zasięgu ręki i wierzę, że także dziś powalczą o pełną pulę.
<laughs>
Dobra, ja pierdolę, tej piłki się nie da zabrać, kurwa.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Między słupkami Peter Schmeichel. W szykach obronnych Roberto Carlos wystąpi wraz z Cafu na bokach.
Ej, to o co tu chodzi?
Dalej Zinedine Zidane oraz Ronaldinho w środku pola.
Ale kurwa gami.
W ataku natomiast zobaczymy Pele współpracującego z pola.
Kurwa, faul.
W ataku natomiast zobaczymy Pele Teraz będzie niebezpiecznie!
Ej, kurwa, co jest? Ej, kurwa, mój chuj. Broń to!
Ależ
Ja pierdolę, ja pierdolę, no co to jest?
Kurwa, dobrze. No kurwa!
Czemu lobika nie zrobiło mi?
Ej, jak to jest rożny? Ta, na bank rożny.
pole karne, głęboko teraz.
Lecimy, kurwa, pany!
Teraz Ronaldinho.
No ja pierdolę.
No co jest, no?
No kurwa!
Złe było to podanie.
Nie! Nie!
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg.
A pierdolę, no.
Co za obrona! Nie ma bramki!
<laughs> Jezus.
Świetna.
Może być ciekawie.
Zmień mi na dobrego, kurwa! Zmień mi na dobrego!
Nic z tego. Chorągiewka uniesiona.
Co jest?
Offside.
Aj!
Słusznie odgwizdany spalony, niestety.
Bernd, kurwa, Bernd był.
Piłka do Cafu. Nieudana interwencja i wciąż atakuje.
O kurwa.
Ale wyjebał, ty.
<laughs> No.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Uwaga, to może dać prowadzenie. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej.
Co ty robisz, kurwa, chłopcze?
Ma Zidane.
Niezły komentator. Dobra, co ty, kurwa.
Kurwa, ale zajebał. Trochę.
Zinedine Zidane.
O kurwa, niebezpiecznie się zrobiło.
Pele. Uderzył
No jak on
XD.
mocno, jak niecelnie.
strzelił ten skurwysyn, ten Pele?
Może nas...
To może być szansa.
No co?
Eric Cantona. I bramkarz górą.
To tyle umiesz, kurwa, i aby kurwa tym jebanym skrzydłem przejść.
Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników.
No kurwa, to jest takie, z którym ty tak kurwa biegniesz?
<laughs>
To niemożliwe, że to jest tylko lewy joystick, bo mój to kurwa się potyka o własne nogi, jak ja tak robię.
Pele.
No kurwa no!
Dobre, skuteczne. Pele. Może im dać prowadzenie. Dobrze.
Ty, myślałem, że to brama.
Soczyście uderzona piłka.
No chyba się ochujał, kurwa.
Zabrakło naprawdę
Bo
<laughs>
niewiele.
chłop robi kurwa czegoś 180 no scope'a.
Czas zaczyna działać na ich niekorzyść. Potrzebują kompletu punktów, by zapewnić sobie doskonale bramkarz.
A, na pewno, kurwa.
Takie interwencje podstrzelić. Może teraz.
No co?
Eric Cantona. Przy piłce znowu Mateos.
No czemu do temu, no?
Trochę ryzyka, ale interwencja niczym.
No ja pierdolę, akcja była.
Mamy końcowy gwizdek.
Nie wiem, tak przyfarcił. Cały mecz, przecież kurwa wszystko fartem, żeś to zremisował.
No to teraz zacznie się fetowanie tytułu.
A czym gramy? Tym?
No Soccer Aidem, no.
No ty masz Real Madrid.
Ja? Ty masz Real Madrid.
No.
No to dawaj Real Madridem gramy.
No dobra. Dawaj.
Miło nam Państwa powitać ze Stadio Santiago Bernabeu.
Ta na pewno, kurwa.
Nie no, Empapi, kurwa, czemuś sobie tego nie puścił, no.
Udało się utrzymać przy piłce.
Tylko przyjął od razu, kurwa. Pierdolona fight łapa. No co ty, kurwa. Już co? Nie, widziałeś to.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie.
No spalony,
No jest,
Do bramki
kurwa.
kurwa, no.
niedaleko.
No co oni nie idą do niego?
Tchouaméni.
No spalony, no gdzie?
Valverde z piłką.
Dobra, wypierdalaj.
No kurwa, ale to skarny nie jest?
No, <laughs> gdzie?
Ej. <laughs>
Teraz Valverde.
Dobra, kurwa. Valverde to kocur.
I do Viniciusa. Czeka tam niekryty Mbappé.
No spalony, kurwa, co jest?
Niesamowita interwencja.
Co jest? Jaka interwencja?
Ale proszę, chorągiewka powędrowała do góry.
On to dotknął? A, no to kurwa, spalony.
Był offside.
Spalony był, kurwa, chłopie.
A chuja, spalony.
Jude Bellingham. Czy poda piłkę do jednego z kolegów?
Ale ty farcisz, nie?
Kibice zdecydowanie domagają się strzału.
Kurwa, ty kurwa jebana.
I proszę, bramkarz był na miejscu.
Nie, nie, nie. Dzisiaj kurwa zero
Szansa na gola.
<laughs> Ej, co jest?
Teraz wspaniała okazja.
Nie no.
<laughs> Dobra.
Ale na M dupę przyjął.
Taką kurwa rzucasz taką petardę tylko, żeby poleciała.
I do Viniciusa.
Dobra, dzięki za piłę.
Jak?
Świetne wejście Carvajala, ma piłkę.
Ale czemu on mi, kurwa, nie, dobra, okej, to jest popierdolone, że chłop, kurwa, czeku jest w stanie tak nogę, kurwa.
<laughs> Dobra, leć, leć, kurwa, no leć, no co jest?
Aleś podkręcił.
Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej.
Dobra, spierdalaj, gramy.
Którą gałką ruszam przy strzale? No bekliką. <laughs>
Ferland Mendy.
No kurwa, zapierdoliście broni, no.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga!
Nie, dobra, kompletnie nie czaję, jak twój jest w stanie, kurwa, czy tutaj nogę wsadzić, jak ja stoję tyłem do niego, kurwa,
Gol! Strzelają gola i prowadzą. Teraz już chyba nikt nie odbierze im sukcesu.
O.
jeszcze mnie wyprzedzić w tym odbiorze.
Przypomnijmy, już sam remis dawał mistrzostwo.
Ta FIFA jest za takich skurwysynów jebanych gównem pierdolonym.
Tą bramką stawiają kropkę nad i. Rywale nic tu już chyba nie wskórają.
Ktokolwiek wydał na tę grę choć złotówkę, kurwa, poza oczywiście kupieniem mi w preorderze, żeby testować, czy jest straką, tak jak ja, to jest kurwą i
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji jeden pomyślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie.
No naprawdę, no.
Znajduje, może pogrzebać rywali.
Nie wiem, moi obrońcy to są tak, kurwa, nie wiem, nie.
Coś niesamowitego. Kolejny gol.
Nie, serio, Boże, ta gra jest tak skurwiała.
Jakaż radość na trybunach.
Przecież Pesik 06 przy tym to jest jakaś boska gra, kurwa, czego jesteśmy 18 lat w przód i gra jest,
Teraz zwycięstwo w tych rozgrywkach mają w zasadzie w kieszeni.
Wolę takich spraw nie rozstrzygać przed ostatnim gwizdkiem, ale tu...
kurwa, 80 razy gorsza.
Piłka pod nogami Carvajala.
Za mało taktycznie grasz.
Teraz Vinicius. Złapią kontakt.
No spoko, za mało taktycznie mój podaje, kurwa, czyku na dobieg wpięty mojemu.
Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja.
To oni se truchtają na środku boiska, oni se truchtają, ty, ja specjalnie zobaczyłem, co to jaj robi, kurwa, oni se truchtają na środku boiska, ty, w takiej sytuacji, oni sobie truchtają normalnie.
Valverde z piłką. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
No bo zmęczeni,
Przebierz się. <laughs> Męczeni, kurwa.
80 minuta już jest, no trochę się nabiegali, nie?
Jude Bellingham. Vinicius. Real Madryt traci teraz piłkę. A więc już wiadomo, jeszcze 2 minuty będziemy oglądać Mbappé, będzie groźnie. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Jest gol! Ponownie bramka!
Nie, szczerze?
No, teraz to już chyba raczej ich nie dościgną.
Chuj ci w dupę za to, że kurwa wsparłeś jakkolwiek tę grę, kurwa.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję.
No może będzie jakiś update, no.
Pomyśl sobie, że dla tych skurwysynów płaciłeś 3 koła, a mogłeś dla kurwa biednych rodzin kurwa po powodzi, nie?
Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już...
Mamy końcowy gwizdek.
No mogłem, nie?
No to ustawione.
Dobra, dawaj rewanż, kurwa.
Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia.
<laughs>
Nie, ale szczerze, nie?
Widzicie Państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają
Ta gra jest tak skurwiała.
O!
kibiców.
Serio, AI w tej grze jest jakiś skurwysyn.
Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy
Ty nie masz taktyki jakiejś innej?
Nie.
każdych rozgrywek.
Niemożliwe, że ty masz tą samą co ja.
Już stają w półkolu wokół pucharu, już
Twoi się wracają, kurwa.
Co za brama?
70 kurwa człowieków w tym, w polu karnym, a u mnie trzech. I truchtają, i truchcik.
Strabman. Dawaj gramy. Jakie są reprezentacje?
Dobra, gramy kurwa Nantongiem z Inchujem. Dawaj.
A skąd to jest? Z Chin?
Chin. No ale jak zwykle ty masz kurwa lepszy skład.
<laughs> 57 bramkarz, o kurwa.
Temu stali się świadkami dobrego widowiska.
Jak ty tak podajesz, kurwa? Co ty naciskasz?
Ładnie teraz ucieka.
Na chuj cię to obchodzi, balasie jebany.
<laughs> No dobra.
Ja pierdolę, ty!
Zbyt mocna była to w ofensywie. Mają kilka możliwości rozegrania. Ma stuprocentową szansę.
Jakie to była...
Wyjątkowa sytuacja.
No co to kurwa jest?
Dobra interwencja w bramce.
No jako...
Co? Co to było?
Wjeżdża jak w masło.
O kurwa, ale siekiera.
O kurwa.
Udana teraz obrona. Okazja z rzutu rożnego.
<laughs> Ale sprinter, człowieku. Jaka heroiczna akcja. O kurwa, co jest?
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie.
<laughs> Nie poddaję się, last standa ma Brunta.
Co za okazja!
No kurwa, nie, nie, nie.
Będzie gol!
Nie, pierdolisz, kurwa.
Jest bramka! Skuteczne wykończenie!
Że moich czterech obrońców znowu chuja zrobiło, człowieku. I może wciskam B, no nie mogę, kurwa. Nie, niedojebani, no niedojebani są obrońcy w tej grze.
A to czasem... <laughs> Czasem musisz A też naciskać, żeby za koszulkę złapać.
Ale chytam, kurwa, ta, człowieku, wszystko robię, tylko pierdoliny są jebane.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Twoi się jakoś utrzymują, jakoś się tak fokusują lepiej. Niemożliwe, że tak analogiem popierdalasz.
No normalnie, no.
Może być groźnie.
Ta, tyś, kurwa, analogiem. No kurwa, no daruję, no!
Próba odbioru i przerwany atak.
<laughs>
Czemu mój się przewraca? Czemu mój się przewraca? Powiedz mi, dlaczego mój się przewraca?
Teraz może być groźnie.
No kurwa, czemu oni schodzą z linii, kurwa, piłki?
Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Ja pierdolę.
Ale oszaleję, kurwa, człowieku, kurwa, ja nie wiem, no to jest jakieś spierdolone sztuczna
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
O kurwa,
inteligencja w tej grze.
Oj, oj, chyba nikt nie powiedział, żeby się nie popisywać.
ale kung fu shota zajebał, ty. Gdzieś to?
Widziałem, kurwa.
No na pewno, kurwa.
Odzyskują teraz piłkę. Może teraz wyrównać? I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę.
Kurwa, w końcu gol!
Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jaki ważny gol!
Na farcie, <laughs> na farcie.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki.
A, zobaczmy, ale kurwa, ta, ale tiki-taka, człowieku.
Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko.
I piękna akcja solowa na koniec.
Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
Nie to co ty, tylko farci, kurwa, skurwysyn.
I mamy remis. 1-1.
No i czemu to teraz tego nie kończy, powiedz mi? Teraz jak ja, kurwa, z kontry walę, to będzie kończył. No pewnie, że tak.
Arbiter kończy dzisiejsze spotkanie.
<laughs>
No remis, co no?
No właśnie,
Nie, ty farcisz jak chuj, nie? Dobra, gramy rewanż?
<laughs> Co ty chcesz do wina? A co wygrasz?
Nie.
Chłopie, ty nie masz szans, kurwa, zrobić wina na mnie.
Nie. <laughs> Jesteś, kurwa, tragiczny, chłopie.
No dobra, no ale kurwa widzisz, kurwa, statystyki mówią same za siebie.
Nie, kurwa, mać, ty.
Pierdolę.
No jaką przyjmuje, no?
No co jest?
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można.
Nie, jak czerwona to od nowa.
Tu powinna być żółta kartka.
Kur...
Zresztą zaraz się okaże.
O, Neymar.
No jakaś żółta, co? No dobra, możemy grać.
Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
Dobra, i tak nie strzelić, chłopie. Nice.
Nie najgorsze było to uderzenie z
WP.
Mogę mocniej, nie?
bramkarz.
Ale ja nie wiem, ile oni tam wkładają tej siły, kurwa. Raz, nie wiem, jeden bije full pasek, to bije, kurwa, ponad.
Mateusz Cunha.
Kurwa, no i przypadkiem pauzę wcisnąłem zamiast podania.
Tyś z rożnego gola, kurwa, chcesz. No co jest? Oni się patrzą, no stoją się patrzą.
Szansa, by wyjść na prowadzenie. Brawo, ratuje tym.
Jak fart.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
I ty zero skilla masz.
Jest strzał.
O kurwa.
No co on robi tym bramkarzem?
Było tak blisko, ale nie.
Ty, ja...
Nie ma jednak
Co?
O kurwa. No pewnie, że tu się przedziera przez 70.
Uwaga, teraz może być niebezpiecznie.
No pewnie, kurwa. Nie, to jest... Dobra, to jest kurwa człowieku.
Wychodzą na prowadzenie.
Skończona jest ta gra, kurwa. Jest tak chujowa. Jeden w polu karnym na 7, kurwa. I wyskakuje do główki, kurwa.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę.
Przepycha się mimo tego, że mu zapierdalam piłkę.
A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę.
Kurwa mać! Nie, dobra, weź, daj spokój. Jestem ciekawy, co się ścisnął tak zajebiście.
Świetne ugranie i ładnie sfinalizowana akcja.
No, dośrodkowanie.
No, to zajebiste dośrodkowanie.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania.
Dośrodkowanie, potem B.
Usłyszymy się. To było dobre 45 minut.
Dawaj, kurwa, kunia.
Ten występ naprawdę może się podobać.
Dawaj, kurwa, ich tutaj, kunia.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa.
Dawaj, kurwa.
Gol!
O kurwa, jaki mat Pawlo i Gliniu.
Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
No, to dobra brama akurat. Ale tak na farcie, tak na farcie, to jest kurwa taki fart.
Patrz to, jak neto przypierdoli. Chłopie, kurwa, muszę, wiesz, jak analogiem tu zakręciłem fałszyka, kurwa, pum! 720 gałką zrobiłem, kurwa, że
Ta, fałszyka,
I mamy remis.
tak strzelić.
farszyka chyba kurwa.
1-1.
A nie wszystko na farcie, jak ty na automacie, kurwa.
Pedro Neto.
A jak żeś tak przełożył piłkę z jednej? Widziałem to, kurwa! Ty oszukujesz!
Czy będzie z tego bramka?
No co jest, kurwa?
W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej.
<laughs>
No uderzona piłka.
Nie będziemy mogli rozstrzygnąć, kto jest najlepszym graczem FIFA?
Będzie out.
No
No,
Bardzo inteligentna gra w
kurwa, nie, nie, nie.
właśnie rozstrzygamy w tym
obronie.
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
momencie.
Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Oj, jeszcze mogą być kłopoty.
O, właśnie rozstrzygamy, pa. Zaraz sędzia kończy, kurwa, bo jest... No kurwa, no!
Koniec spotkania.
<laughs>
Remis, który, myślę, odzwierciedla przebieg rywalizacji na boisku.
Wszystko.
No najgorsze jest i tak młody, no. FIFA. Albo suchar, kurwa, jeden <laughs> z dwóch.
Nie, ale ty też jesteś chujowy, ty tylko fartem te bramki strzelasz, kurwa.
No ja dobrze operuję piłeczką.
Gdybym ja wiedział, jak uleczyć, kurwa, obrońców, to bym cię rozpierdalał za każdym razem.
Jak uleczyć?
No bo moi mają downa obrońcy.
<laughs> W tym sensie, dobra.